Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zaczynamy pierwszy subquest w Royal Garden i mamy tu znaleźć klucz do podziemnego laboratorium, z tego co dobrze przeczytałem. Więc będzie trzeba trochę pootwierać drzwi, trochę poznajdywać kluczy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na pewno mamy na początku krzesło, możemy sobie usiąść i to już jest taki spokój duszy, że będziemy stąd zaczynać. Mamy tutaj, wybieram sobie właśnie tą broń i po drugiej stronie mam no to takie szybkie odnawianie zdrowia w razie czego, wykorzystując energię. No zobaczymy. Tak jak mówiłem, jest duża różnorodność, można sobie tutaj żonglować, tym zmieniać, jak kto chce. A teraz już mamy, możemy pójść w tą stronę i w drugą stronę, więc trzeba zbadać którąś ze ścieżek, ale tu w tą stronę to jest arena z bossem, więc e, tylko sprawdzam, czy coś tu jest jeszcze, na przykład do znalezienia. Mimo wszystko, że była już tu walka z bossem. Możliwe, że powinienem po bossie tu... O, właśnie, tu jest przedmiot. Yy, czyli kolejna jakaś notatka, którą można skonsumować. Znaczy przeczytać, przeczytamy. I, a, i tu mamy lawendę jeszcze. Także tyle po tej stronie, więc na pewno musimy ruszyć teraz w drugą stronę, żeby pozwiedzać. Chciałem sprawdzić jeszcze, czy lawenda wydawała mi się nowym przedmiotem. Co ta lawenda takiego daje, czy ona jest jakaś fantastyczna, ale nie wydaje się fantastyczna. Może, może w przyszłości ją bardziej docenię. Obniża obrażenia otrzymywane. <laughs> Na razie zostaję z tym, co mam. I pora zwiedzić tą stronę. Trzeba poznajdywać, <coughs> znaczy ogólnie w subquestie chodzi, żeby znaleźć klucz do podziemnego laboratorium, więc tu po drodze, le, po kolei lecimy z przeciwnikami, którzy nas no, nie zaskoczą, jeżeli chodzi o wygląd, o atak, więc lecimy.
Tutaj proponuję zapamiętać to miejsce, czyli tu zeskakujemy i na wprost jest winda, na wprost jest, są drzwi, które wcześniej były nieaktywne, ale będą aktywne. Ja tutaj trochę minąłem, tu trzeba będzie wrócić i to potem w kolejnym odcinku, znaczy w kolejnym, w tym odcinku jeszcze będzie miejsce, gdzie będę stąd startował, dlatego warto tutaj to miejsce zapamiętać, bo będzie trzeba do niego powrócić. No i eliminujemy kolejnych przeciwników. Tu, i tu znowu ten ciężki zawodnik, którego nie można lekceważyć, bo potrafi pokonać. Niestety, tym bardziej jak się wpakujesz i masz jeszcze na plecach innych yy, przeciwników mocnych, bo tam już jest ich teraz trzech i ten, który zadaje ogromne obrażenia, jak widać na załączonym obrazku, i tych dwóch, i tutaj walczysz z dwoma, no to już jest strasznie. Na tyle strasznie, że giniesz. Widzimy się ponownie, jak już powrócę do tego pana. Podejście numer dwa i tym razem już pójdzie znacznie lepiej.
Jest to o tyle znaczący przeciwnik, że po pokonaniu go dostaniemy klucz do drugiego piętra, a jednocześnie zieloną butelkę, jakże potrzebną, no i kamienie do rozbudowy naszej broni. Więc teraz trzeba tylko dotrzeć na drugie piętro.
Chodzisz, zwiedzasz i standardowo napotykamy mocnego przeciwnika, który da nam zieloną butelkę, który zniknie stąd, gdy go pokonamy. Ale trzeba go pokonać. Rachu ciachu i postrachu pan pokonany. Dostajemy Twin Swords, kolejny kamień do rozbudowy. No i nadal musimy znaleźć miejsce, gdzie jest to drugie piętro i ten klucz, który będziemy mogli użyć. Tutaj jest winda. Na ten moment nie używałem jej, tylko chciałem sprawdzić jeszcze, co jest dalej.
I tutaj w tym miejscu mamy drzwi na drugie piętro. Dzięki naszemu kluczowi możemy otworzyć. Wchodzimy na górę i oczywiście zwiedzamy. Jeszcze na dole jest winda zastanawiająca. Tutaj jest jeszcze arena. Na pewno z jakimś zielonym, że tak powiem, bossem, czyli gościem, który daje zieloną butelkę, więc trzeba ich rozwalić.
No i idziemy po kolei, rozwalamy tych przeciwników. Drugie piętro zwiedzamy. Tam w tle świeci się żółte, czyli jakieś wspomnienie nasze, nas dotyczące, istotne, dla nas kluczowe, więc warto tutaj wejść. Ale też dostajemy klucz do, drugi klucz do windy, tam gdzie wcześniej nie mogliśmy to, tego otworzyć, tej windy. I właśnie tędy yy, możemy chyba tą windą właśnie zjechać na dół. Mamy już dwa klucze i teraz piętnaście tysięcy kamieni, więc trzeba na pewno to spożytkować i znaleźć drzwi, yy, do których mamy teraz wejść, do których znaleźliśmy klucz. Ja pierwotnie myślałem, że to są drzwi te tutaj, yy, ale źle przeczytałem nazwę. Tutaj oczywiście trzeba rozdysponować punkty, poziom podnieść, dwudziesty szósty na ten moment poziom. E, oczywiście broń ulepszyć. No i na ten moment już, mając tyle tych zielonych butelek, ulepszamy już, ulepszam już kolejne, e, kolejne fiolki, ale na ten moment też nie korzystam z nich za bardzo, ale skoro mam tych tyle zielonych butelek, no to ulepszajmy ile się da.
No i teraz myślałem, że ten klucz, który zdobyłem, to jest tutaj do tej bramy, ale okazuje się, że nie, więc zachodzi pytanie, ok, to gdzie teraz? Gdzie powinienem pójść? Sprawdzam, jak się nazywał ten klucz i trzeba znaleźć te drzwi. I teraz, teraz będzie to miejsce, o którym wtedy mówiłem, żeby zapamiętać. Tu jest winda i tu trzeba wejść i tu jest następna nasza droga. I po kolei oczywiście standardowo pokonujemy przeciwników.
Tu jest kolejny przeciwnik, ten mocny. Niby standardowy i zawsze tak samo, wiesz, jak jest. Tylko że on naprawdę potrafi mocno uderzyć. I w tym przypadku niestety ponoszę klęskę. I szybkie przeniesienie się do tej samej miejscówki, tym razem już z sukcesem. A jest to o tyle istotny przeciwnik, że dostajemy właśnie klucz do podziemnego laboratorium. I to już jest prawie finał naszej tutaj wędrówki. Tylko musimy jeszcze otworzyć te drzwi do podziemnego laboratorium.
I tu jest problem, bo myślałem sobie, gdzie ja mam teraz pójść? A okazuje się, że przeoczyłem tu po prostu drabinę. Trzeba wejść tu po drabinie, skoczyć na dół i od razu mamy wyjście z zaistniałej sytuacji. Wchodzimy tu i jesteśmy już w miejscu, gdzie byliśmy wcześniej. Teraz wystarczy wrócić do drzwi, otworzyć i kończymy w ten sposób poziom. Nie do drzwi wrócić oczywiście, tylko do bramy. Ta, która była przy, przy krześle, a tu nawet nie ma sensu się teraz z nimi bić, chyba po to tylko, żeby pozbierać te kryształy. W tym momencie kończymy poziom, możemy powrócić. Subquest numer jeden zakończony. Co zdobyliśmy, to zdobyliśmy. Chodzi mi oczywiście o zielone butelki. Podnieśliśmy na pewno poziom naszej postaci, więc na pewno warto tutaj robić te subquesty. I to będzie koniec tego odcinka. A w następnym oczywiście ruszamy do kolejnego w, w tych królewskich ogrodach, aby sprawdzić, co tam na nas będzie czekało. I tak właśnie po kolei będę starał się to robić, żeby wszystko było nagrane. Tym bardziej, tak jak mówię, gra nie jest długa, bo mamy teraz właśnie podziemne laboratorium jako kolejny poziom, a tam będziemy już walczyć z bossem między innymi. Tymczasem.